Nawet nie przypuszczałem, że tak blisko pod domem mam prawdziwą świątynię. Idąc piechotą do przystanku autobusowego, spojrzałem nagle przez płot. I to wystarczyło. Widać od razu, że Piotrek, czyli właściciel warsztatu, jest prawdziwym pasjonatem. Skąd się wzięła taka korba?
Taka korba się wzięła <laughs> z zamiłowania ogólnie do samochodów, a na początku były Volkswageny Garbusy, jako że są pokrewne z Porsche, w końcu pierwsze Porsche, tak.
W końcu pierwsze Porsche.
No tutaj mamy dziewięćset jedenaście z sześćdziesiątego dziewiątego roku. Mm, <laughs> tak, to jest S K tak zwana, czyli wersja Sport.
Mój rocznik.
O ile każde Porsche jest samochodem sportowym, to wersja S była tą najbardziej sportową w tym, w tym roczniku.
Najbardziej sportowa.
Tu jest silnik dwulitrowy na pompie wtryskowej, mechanicznej.
Ci, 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 czyli jeszcze garbus.
No już nie Garbus, to już jest silnik sześciocylindrowy.
A, to, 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 to duża, duża, duża różnica.
To jest pe-, pełna dziewięćset jedenaście. Tak, tak. I tu mamy sto siedemdziesiąt koni.
Awantura.
Tak jest.
A ta niebieska trzy pięć sześć?
<laughs> A trzy pięć sześć niebieska to jest samochód mój i to jest auto, które ma, ma silnik dwa dwa litra. Auto jest zrobione w takiej specyfikacji wyścigowej. Yy, bazowałem na takim modelu Super dziewięćdziesiąt G T, który wyszedł tylko w siedemnastu egzemplarzach i jest dzisiaj, że tak powiem, sporym kąskiem, ale też yy, bardzo drogim autem. W związku z czym na bazie zwykłego modelu Super dziewięćdziesiąt zrobiłem wszystkie przeróbki takie, jak występowały w modelu G T. Biała Targa to jest samochód Porsche dziewięćset jedenaście z roku siedemdziesiątego pierwszego. Tutaj z kolei mamy przy oznaczeniu dziewięćset jedenaście literkę T, która e, oznaczała e, od Touring albo Tourist, e, czyli to była wersja w przeciwieństwie do wersji usportowionej, to była wersja odsportowiona, to znaczy auto spokojniejsze, tak.
Spokojniejsza. To piękne trzy pięć sześć czeka po prostu na swój czas, a zaraz za nim przedziwne Ferrari.
Jak, jaka moc?
To auto ma trzysta czterdzieści pięć koni.
Awantura.
Tak jest. Pojemność cztery i osiem dziesiątych litra.
I wszystko podwójne.
I wszystko podwójne, tak jest. Dwa alternatory, dwa filtry oleju, dwa dystrybutory paliwa sześciocylindrowe K-Jetronic, takie jak w sześciocylindrowej jedenastce. To tu są podwójne, no bo cylindrów jest dwanaście. Auto jest dosyć ciężkie, bo waży tonę osiemset, czyli jak na Ferrari to jest ciężko, ale też to był samochód, który nie był jak gdyby sprzedawany jako auto sportowe, tylko właśnie jako auto klasy Gran Turismo, czyli dalekie podróże.
To ciężko. G T. Ferrari faktycznie rzadkie, ale widać, że cała pasja poszła w Porsche. Model trzysta pięćdziesiąt sześć jest pierwszym cywilnym samochodem Porsche i był produkowany od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. A w garażu czeka kolejna piękna wersja S. A obok kultowych Porsche kolejna Włoszyzna, czyli Maserati Merak. I kto by pomyślał, że zaraz obok domu będę miał prawdziwą świątynię. Miejsce, w którym Piotrek przywraca do życia takie piękne kultowe klasyki. Muszę przyznać, że zarówno dziewięćset jedenaście, jak i trzysta pięćdziesiąt sześć rzucają na kolana. Oj, coś w tym jest, przed takimi autami faktycznie trzeba klęknąć.